Trzeba koniecznie wprowadzić strategiczny system zarządzania instytucjami państwowymi, który uporządkowałby ich funkcjonowanie oraz zwiększył zaufanie do nich obywateli. Propozycję taką przedstawił w Sejmie wicepremier, minister gospodarki Waldemar Pawlak.
To, czego brakuje w instytucjach centralnych, teraz jest to dość widoczne, to podejścia strategicznego i niewątpliwie na następną kadencję bardzo ważne będzie przywrócenie Ministerstwa Strategii, bo w sytuacji tak bardzo burzliwej określenie dobrego kierunku uwzględniającego uwarunkowania tych zjawisk, które są w naszym otoczeniu, tych procesów, które wychodzą w naszej gospodarce, jest bardzo istotne.
Wicepremier przekonywał, że zła organizacja struktur państwowych jest jedną z przyczyn kryzysu w Grecji. Zdaniem prezesa PSL właśnie teraz jest najlepszy czas na dużą reformę porządkującą bałagan w polskich instytucjach państwowych.
Bardzo ważne jest, żebyśmy podkreślili z jednej strony dobre doświadczenia we wdrażaniu zarządzania jakością, ale także dobre doświadczenia w uporządkowaniu struktur. Jeżeli to jest dobrze poukładane, to wtedy zdecydowanie lepiej funkcjonuje.
Jak podkreślił Waldemar Pawlak, przykładem dobrze zarządzanej instytucji jest kierowane przez niego Ministerstwo Gospodarki.
Na przykład wprowadziliśmy system zarządzania jakością, a więc wszystkie zadania zostały pogrupowane w procesy, w procedury i dzięki temu ta instytucja wygląda i działa znacznie lepiej. Trochę z przykrością patrzyłem, jak w czasie dyskusji o racjonalizacji zatrudnienia w administracji dość lekceważąco niektórzy politycy także z Platformy odnosili się do systemów zarządzania jakością, ale myślę, że przyjdzie czas na to, żeby te sprawy też głębiej wprowadzać.